Wydział Zdrowia i Polityki Społecznej Urzędu Miasta w środę jedenastego kwietnia był organizatorem pierwszej części szkolenia z zakresu zapobiegania zakażeniom H I V i zwalczaniu AIDS w ramach Młodzieżowych Dni Filmowych Świnoujście dwa tysiące dwanaście. Blisko dwudziestu wychowawców, pedagogów i nauczycieli z placówek ponadgimnazjalnych miasta wzięło udział w warsztatach szkoleniowych, o które zapytaliśmy przedstawiciela organizatora, naczelnika Wydziału Zdrowia Gabrielę Flis-Niśkiewicz.
Tu chodzi o profilaktykę. Profilaktykę, zapobieganie zakażeniom H I V i zwalczanie AIDS. Jest to program, w którym szkolimy najpierw przedstawicieli szkół, następnie te osoby szkolą młodzież z zakresu tej tematyki. Organizujemy konkurs. W tym roku jeszcze zobaczymy, to będzie prawdopodobnie konkurs na plakat. Natomiast na samym końcu wyświetlamy filmy o tematyce H I V, AIDS i, i prowadzimy dyskusje z młodzieżą. Oczywiście zawsze są organizowane też stoiska profilaktyczne. Młodzież może wziąć udział w konkursach wiedzy na temat tej problematyki.
Czyli można powiedzieć, że dzisiaj jak gdyby część pierwsza przeznaczona dla wychowawców, dla nauczycieli i część druga później, w późniejszym terminie dla młodzieży.
Tak, dzisiaj zaczynamy. Dzisiaj szkolimy nauczycieli, a w następnej kolejności odbywać się będą te szkolenia w szkołach. W czerwcu kończymy to finałem i wyświetlamy filmy.